Jezu. Hello! Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Roblox. Wyszedł Roblox na PlayStation, no to pomyślałem, że sobie zacznę nagrywać na PS-ie Robloxa. I dzisiaj gramy w Night Shift Experience. No, jesteśmy już w grze. A więc tak. Too scary? Try out new game. Coś nowego. Dobra. Chodźmy. Ale błyskawica. Dobra. Błyskawica, pozdrawiam cię, dobra. Ech. Dobra, z jakimiś tutaj typami sobie siądę. No. Jest nasza czwórka od razu. <gasps> Banana! Dobra, lecimy. Foltin. Foltin. Boże, Foltin. Dobra, night shift. Jesteśmy. Day one, dzień pierwszy. Uhuhu. No to tak. Get food number 3, get food number 2, get food number 1. Dobra. Number 2. Dobra. A, już dalej, okej. Skoro mamy tu umrzeć, to zjedzmy se pączka. O, akurat
Has escaped from the maximum security prison safe in
zabójca na wolności. O, akurat sobie gadałem o śmierci.
15 hours.
To bardzo niepodejrzane.
If you see this car, contact the police immediately.
Killer on the loose. No, dobra. Bygy, bygy, bygy. Dobra, będziemy ich nazywać bygy, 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 Hat i Awap. Dobra. Bygy, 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 Awap i Hat. Hats. Hats? No co się ruszasz? Hats? Tak, Hats. Dobra. Czekajmy na food number. Gdzie idziesz? Awap, gdzie idziesz? Awap, gdzie idziesz? Co? Gdzie idziesz? Dobra, czekaj, bo ten typek. Take customer order. Co oni tam robią?
Food number 3.
O, dobra. Proszę. Co wy tam robicie? Bydy, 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 co oni tam robili? Co to było? Ej! Ej, co to było? Awap, Hat, wiecie coś o tym? Jezu, co to było? Ale ja, dobra, jedziemy dalej. Nie mamy, ale możemy ci dać jeden. No. Widzicie, tak się to robi. Bydy, bydy, Hat. A gdzie Abab? Abab!
Czy on w ogóle jest w grze? Człowieku! Typie! Co ty? Bractwo zmarłego. O, jest Awap! Chyba srał, dobra. Trash outside the dumpster. Dobra, musimy wyrzucić śmieci. Idę z tobą. Hats, idę z tobą. <laughs> Jezu, dobra to jest. Dobra jest ta gra. No dawaj. Dobra, chodźcie. O ty kurde! Cześć, bo się... Bydy, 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 dlaczego nie przyjąłeś zamówienia? Tylko w strach siedział. Dobra, co tam?
Can I have food number one?
No, już ci daję. Aha, gdzie wy w ogóle chodzicie, ludzie? Się pracuje, a nie chodzi po całej restauracji. Okej, co tam dzisiaj mamy? Będziemy wycierać te, tak? Są to prawie? Nie. Dobra, dobra. Take customer order.
Let me get a food number two.
Food number 2. Aj, kurde, że... Dobra. Food number 2 sobie zostawię na kogoś. Mop the spills in the bedroom. Okej. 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 Tu. No ludzie, no pomóżcie mi! Dobra, chociaż... Dobra, nie muszą mi chyba nawet pomagać. I cyk. Dobra, chodźcie. Hans, dzięki, że mi... Jezu, Awap mnie wystraszył. Awap mnie wystraszył, kurde no. Co tam? Take customer.
Food number three.
Fruit number 3. Teraz ja biorę. Teraz ja mu daję. No. Co tam? Teraz take customer order. Typie, ale to nie mechanik. Typie! Proszę pana, ale to nie mechanik! To... O! Spierdzielamy! Spierdzielamy! Hans, uciekaj! Hans umarł? A nie. <laughs> Dobra jest. No chodźcie tutaj! No. Co to? Take customer order.
Give me food number three.
Chodź, spierdzielamy!
The killer who escaped the maximum security prison is still on the loose.
Ale to już było. To już było.
If you have any information, contact the police.
No to powinniśmy chyba zadzwonić na policję. Co o tym sądzicie, koledzy? Day 3. Kill spiders in the freezer. Okej. Tylko że tu żadnych pająków nie ma. Widzicie tu jakieś pająki? Widzicie tu jakieś pająki? Co wy zabijacie? Skoro tu żadnych pająków. Kill the spiders in the... Aha, pewnie mi się te tekstury pająków nie dały. A czy nie załadowały? Jezu, no, zabijcie ich, bo ja nie wiem, mi się coś zepsuło. Chodźcie. Okej. Awap. Dobra.
Let me get a food number two.
No, dobra. No już dał komuś. No to znowu zostawię tak. Ała! Co się stało? Co to? Give me Olivier 0929 lol.
I got an alert that your window was broken. Hopefully it was just a false alarm. If not, open the safe behind the employee.
Otwórz safe.
The code is 1234.
Kod to jest 1, 2, 3. Okej. Jest! King Kong! Patrzcie tu! Huh? She's coming in 20 in 2 seconds. Hide in the freezer! Na co czekacie? Szybko! Chodźcie, na co czekacie? Kurde, no! Chodźcie, na co czekacie? Hats awap! Byli, byli, no na co czekacie? Dobra, ja uciekam! Ja pierdzielę. Nie! Byli, byli! Nie! Nie! Jeden umarł. Jeden umarł.
Drugi umarł. Nie! Typie! Nie daj się! Uciekaj! Uciekaj! Jezus! Ale emocje! O nie! Umarł! Ja ci dam! Zabiłeś Hatsa, Azba i bydy, bydy, bydy! Za to zabiję cię! Huh? Huh? To się nie dobija. Nie dobija się? O kurde. Jezu. Zostałem tutaj na zawsze. Tak, no to wygląda. Chociaż mam kurczaka. Ale... Kurde. Najgorsze uczucie. Co tu? Patrz, tu nic nie ma. Tu już nikogo nie ma. Ja. Zostałem sam. A tutaj wszędzie nikogo nie ma. Kurde, co ja wygrałem? Czemu w ogóle? Myślałem, że on się tu będzie dobijał. A on... Taka niespodzianka. I co, ja tutaj mam tak zostać na zawsze? Tak no to wygląda. No ale czekajcie, przecież jak się umrze, to leci drugi chapter, coś chyba było. Dobra. Nie wiem w ogóle, co się stało. Utknąłem tutaj. No dobra. Może coś tutaj znajdę z tego. No coś, co było o cmentarzu, to było coś o cmentarzu. A w to jeszcze grałem. Albo wiecie co? Możemy sobie akurat zagrać może w te Gas Station Experience. Tak, to możemy sobie teraz też zagrać. Ło. Chapter drugi to... Kurde, no co to mi się włączyło znowu jakiś SWAT. Chapter 3 is... Nie, dobra. Kiedyś zagramy w te wszystkie gry. Teraz może po prostu skończę odcinek. I żegnam wszystkich, bye.